Jacek Melchior, Nieludzko piękna jesień. Książka wydana przez wydawnictwo Sekwoja. trzydziestego listopada miała miejsce premiera. Dzisiaj zapraszam Was na fragment tej książki. Bolało, ale nie tak jak sobie wyobrażał, ponieważ sobie nie wyobrażał. Trochę swędzi, przeczytał w internecie. Nie, nie swędziało. Jakby, jakbyś się poparzył. Nigdy się nie poparzył. Jakby cię odzierano ze skóry. Coś było na rzeczy. W pewnym sensie właśnie poddawał się obdzie- obdzieraniu, a jednak nie. Nie obdzieranie ze skóry kojarzyło mu się z rozbieraniem z martwego zwierzaka na mięso. W, z wielkim obdzieraniem z wielkiej skóry, jak gdyby nigdy nie obdzierano zajęcy czy królików, tylko od razu słonie. W dzieciństwie był pewien, że słonina to mięso, mięso słonia. Choć wcale nie myślał, że najpierw trzeba obedrzeć go ze skóry. Nie wiedział więc teraz, jak boli takie obdzieranie, zwłaszcza że przecież dotyczyło żywych, jego żywego, niedużego. Boli. Jakbyście się cieli. Wykrzyknik w komentarzu był żyletką. Ale przecież nie ciął się. Też coś, co inni się, to inni się cieli. Gdzieś daleko, daleko przed długim, długi czas, tylko w więzieniach. Pani Pomiatowska, sąsiadka z czwartego, przyszła kiedyś do matki i płacząc wyszeptała, że pociął się syn w więzieniu całą rękę. Usłyszał ją przez drzwi dziecięcego pokoju, uchylone dla bezpieczeństwa, choć to właściwie było niebezpieczne, bo gdy usłyszał, wyobraził sobie rękę zamaszyście ciętą w plasterki przez sprzedawczynię w spożywczaku i matkę przed ladą. Dwadzieścia deka krakowskiej parzonej poproszę. I dopiero później, znacznie później, cięcie nie odnalazł w gazetach. Cięcie się, cięcie się odnalazł w gazetach, w telewizji, oczywiście w sieci. Ludzie cieli się, tak jak się pije albo łyka tabletki. Nie uwięzieni w więzieniach, jak syn pani Pomiatowskiej, ale w sobie. Aktorka słynna nawet się cięła, gwiazda bogata, śliczna, Jolene. Śliczna, śliczna i dziwnie, dziwnie jakoś dziwnie pocięła się przez brzydką i biedną. Boli? Nie, trochę, ale nie wiem, do czego to porównać. Każdego boli inaczej, orzekła z zablatu.
Aforystka, pomyślał z pogardą i od razu się wycofał. Ona to wiedziała. Nie, nie wymądrzała się jak matka, kolekcjonerka biblioteki aforyzmów. Malutkich tomików pełnych wielkich mądrości na każdą okazję, a przede wszystkim bez. Cała historia ludzkości to cierpienie, to cierpliwe czekanie na triumf człowieka poniżonego. Rabindranath Tagore, chyba Hindus. Zapamiętał, bo pamięć do lekarstw ma przecież zawodową. Ćwierć wieku pracuje w fabryce leków. Ten mądrala nazywał się jak lek. Rabindranath, ta, Dra, Rabindranath Tagore. Roz, Rokurunium Kabi. Na co to było? Chyba na zwiotczenie mięśni. Tak, bo śmiał się, że jemu nie ma co wiotczeć. Zatem dziewczyna z zablatu nie plątała się, nie paplała jak matka. W końcu pracowała przy bólu, który swędział, parzył, obdzierał ze skóry, ciął, a także gryzł. Jakby cię ktoś gryzł, przeczytał, lecz nigdy go nikt, nigdy, nikt go nigdy nie ugryzł. Szczypał. Taka szczypawka, oświadczyła internautka. Albo wżerała się, wżerał się jak e, jakiś kwas. Bo każdego boli inaczej. Ojej, ale nie ruszaj ręką. Spojrzał wreszcie na tę rękę, jakby wzrokiem mógł ją z powrotem najlepiej unieruchomić. Ojej, podoba się? Esy floresy oplatały mu przedramię od dłoni po łokieć, a taki podniecający o skręcony nie, nie poczuł się nawet dotknięty nową bezosobowością, która od jakiegoś czasu zgrzytała mu w uszach. Podoba się? Zadowolony? Kto? Komu? Lecz nic już go nie pomniejszy. Czyż nie przyszedł właśnie po osobowość? Tak, podobało mu się, jasne. Był zadowolony i zdumiony. Coraz bardziej zdumiony. Ojej. No to powoli kończymy. Uznała, westch- yy, uznała westchnienie, zapodoba się. Kończymy? Dopiero zaczynamy żyć, zaczynamy. I to jest właśnie opowieść o mężczyźnie, który przez lata żył e, razem z matką, który musiał się borykać z ciągłym pilnowaniem siebie, z ciągłym kreowaniem wizerunku przez nią e, dla znajomych. E, jego wyjście z takiego kokonu Sprawia, że uruchamia bieg wypadków. Bohaterzy są jak sportowcy, biorą udział w pewnego rodzaju sztafecie. Każdy e, napotkany przekazuje e, coś innym, e, jakieś inne e, odkrycie, jakieś inne, jakiś inny impuls, który spra- rusza ich, e, wprawia ich w ruch. Są jak domino, ułożone tak, żeby mogło się przewracać. I my też jesteśmy tacy troszeczkę, że każdy nasz gest może być impulsem dla innych ludzi, o właśnie takiej zwykłej codzienności, o takich uruchamianiu się wzajemnie, o tym, że każdy z nas jest odpowiedzialny za to, w jaki sposób też inni funkcjonują, bo nikt nie żyje w próżni. Piękna opowieść z kilkoma historiami, pokazująca e, trudy różnorodnych osób z różnych stron. Polecam.